Kto pamięta moje imię, kto zapomniał, powiem wam. Ja nazywam się Uszatek, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie mały miś, śmieszny miś, znam się z dziećmi nie od dziś.
Bo są bardzo ładne i miłe.
Bo misie są przyjazne. Za to, że kocham jego. Dlatego, że jedzą miód. Że są przyjazne. Dlatego, bo lubię całować. Dlatego, że misie chyba lubią miód i dlatego, że są też misie takie gumisie. Bo są miłe, fajne, przytulne. Bo są duże i fajne i mięciutkie i jedzą miód. A ja lubię miód. No bo jest fajny. No bo jeszcze ma ciepłe futerko.
Bo są fajne?
Bo są fajne. Bo lubię miodek. Bo mają ciepłe futerko.
Bo misie lubią dorosłych.
Bo misie są słodkie.
Bo są takie przyjemne w dotyku i można się do nich przytulić wtedy, kiedy jest nam bardzo smutno.
Bo są miłe. Bo są bardzo fajne.
Misiu z Muflon Fakty, dziękuję za uwagę.